Cześć widzowie, to z tej strony Alan i dzisiaj gramy w szybkość. I miałem zamiast... Miałem wtedy zamiast tego, na, na, zamiast skakania, ale po prostu się pomyliłem. I nie to chciałem nagrać. Ale to wtedy pamiętajcie, śmiało zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na każdym odcinku. Dzisiaj miałem jutro nagrać, ale stwierdziłem, że po prostu nie miałem czasu i to wtedy dzisiaj nagram. Czekaj, tylko tak w ogóle mało, tak w ogóle ciszej niż miał. I sprawdzimy, czy dolecimy dalej niż ostatnio, bo dziś byliśmy na dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, co minuta, czyli tylko trzy, kilka rund. Ciekawe, czy jakbym zrobił ostatnio, bo ostatni jest z okrążeniem takim wielkim. Nie wiem, co oznaczają te dwadzieścia pięć szybkości potrzebne. Nie, no nie wiem, o co chodzi tutaj. Jesteśmy na sto.
Siedemnasta dwadzieścia.
Panu to nie... Teraz jesteśmy na pięćset. W ogóle
Powiesz mi o osiemnastej dwadzieścia, dobra?
jak będę miał już z kilka lat, to już będzie jakieś nowe odcinki, a będą też nowe, dużo tych już będę daleko.
Dobra, dzięki.
Jesteśmy na tysiąc, na pięć tysięcy. Za chwilę idziemy w taką zachodnią strefę, gdzie słońce zachodzi.
Ja nie mam czasu o siebie ani zadbać, w ogóle nie mam sił.
I tutaj najpierw muszę mieć pięćdziesiąt szybkości, czy albo tych. Czekaj, sprawdzę. Tak, czyli pięćdziesiąt tych.
Żeby tak się w ten poniedziałek udało zadzwonić, nie wiecie.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć. Może to zmienię do stu. Ej, chyba może do stu zdobędziemy, widzowie.
Co, Leksiu? Zapraszam. To się
No prędkość się nic nie zmienia.
Są.
Po prostu oddalo.
Właśnie.
Po prostu z czasem jest. Patrzymy, czy dobijemy. Muszę do stu tysięcy, bo chyba albo dojemy, albo nie. Mamy już pięćdziesiąt. Proszę, proszę, proszę. Proszę. Przecież, o Jezus, jest ciemno i jesteśmy na ostatnim. Byliśmy na ostatnim.
Co mogę... Już mamy common.
To dwadzieścia po poproszę.
Mamy trochę dużo czasu, żebym zmienił.
Chodź.
Equip best. Czy jeszcze taki jeden pet i sobie kupimy już zamiast to deskorolkę. Ale teraz już będę klikał. Ile będziemy dawać? Sorry, bo to trochę pet mi. No to sprawdzimy, co jak będzie dalej.
O, zobacz, mi się Mercedes, widzisz? To będzie się lepiej poparzyłam.
Ja muszę zobaczyć. I nie w ogóle auta mają.
Jestem po prostu tchórzem.
Ja w ogóle to jeszcze dziesięć tysięcy mam. To będzie co trzy minuty to ja co nagrywam. I pa, już zaczynamy tak szybko prędkością.
Chodź, Lesiuku. Chodź.
Będziemy, tak się długo ładuje ta prędkość.
Chodź, Leksiku. Chodź, kochanie.
I sprawdzimy, jak dotrzymy do na samym końcu. Czy nie zmienia nic. Jestem mega daleko. Czyli pierwsza osoba, czyli ja już powoli jestem w tabeli. Czyli się po prostu pojawiam czasem w tabeli, a czasem nie. Nie, co mi w ogóle z tego sensu w sumie? Może z tymi puchar... Dobra, jesteśmy na tysiące. Ja chcę spróbować iść tu. Żebym zobaczył, żeby cały, to ja bym musiał mieć szybciej z prędkość. Tak się obijam. Bo jesteśmy dziesięć tysięcy. Tutaj wolno idę. Najbliżej osoba to jest tu. I drugi już oni robią to okrążenie. A ja dopiero co w połowie. Czy w ogóle to się przyspiesza? Czy to nie? Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, to jest ta sama prędkość, tylko trochę... No, tylko jakby szybciej. O, jesteśmy do stu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, no to jest ta sama prędkość, tylko tak. No, jestem już, to jest taki już w ogóle wieczór, albo jak noc. I w ogóle jesteśmy prawie na w połowie. Proszę, nie no, na połowie nad... Jesteśmy na w połowie. I pa, zdobijemy po prostu. Może chyba zmy tak, że w następnym odcinku kupimy deskorolkę.
Albo w sumie, w sumie... Ej, chyba dzisiaj sobie spróbujemy dzisiaj sobie taką deskorolkę. W sumie ma sześć jeszcze minut, to... jedenaście tysięcy. Widzimy jak teraz... Nie, bo ciągle po sześć. Ja muszę to więcej klikać. Jakbym chciał, to bym musiał mieć, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, czy to w ogóle jest? Chodzimy, jedziemy. Patrz, tamta osoba ma deskorolkę. Zaczynamy. Pa tamta osoba w sumie... Ej, ty sobie za chwilę... Co się w ogóle dzieje? Tamta w ogóle... Czy mam tą samą prędkość? Ja jestem trochę szybszy. Jestem w drugim miejscu, jestem w pierwszym miejscu. Teraz jestem w... Ale on jest wolniejszy. Jestem pierwszy w tabeli. No to jakiś cud dzisiaj jest. I to już chyba jest piąty, tak, piąty odcinek z, z tego szybkości. Jen, co tak się ubija? Jestem pierwszy. No, ono już za chwilę nie będę pierwszy, bo już tamta osoba, co mnie wcześniej wyprzedziła. A, po, a może tutaj po prostu punkt. Ja po prostu już dostaję sześćdziesiąt, czyli jakbym sto tysięcy miał, jak muszę mieć przejść pięćdziesiąt tysięcy. Może sprawdzimy, czy on nas dogoni, bo on dogoni nas, bo ma więcej siły, więcej szybkości. Chyba, a, czyli to już mamy sześćset, bo ja nie widzę różnicy nawet. Ja tylko wtedy będę sprawdzał. Dobra, jesteśmy sto tysięcy, a daje osiemdziesiąt osiem. Czy chociaż połowę zróbmy, byśmy zrobili. Później bym zrobił tak, że... A, bo teraz... Chyba chodzi o punkty, albo chodzi nie wiem co. Bo to się tak... Albo jestem pierwszy. Nie, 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 blisko, nie, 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 nie. No nie, nie, wiesz, no tak. Tak. No nie, wiesz, no. Super, właśnie z... No, że nie będę jeszcze raz tego robić. Jest...
To kiedy? No nie, to jest, to jest niemożliwe. No bo w następnym odcinku zrobimy, przejdziemy cały ten pierwszy tor. Czyli te wszystkie trzy naraz. I sobie kupi... Czekaj, muszę, że... I dziesięć już dostajemy. No szybko klikamy. Sprawdzimy, czy to się w ogóle zapisuje. Nie ciebie. Dobra, to już więcej nie ma. I sprawdzimy, czy to w ogóle sprawdzę. No i później będzie dwadzieścia tysięcy, czyli, czyli tylko dotąd będę mógł zrobić. Czyli najlepsze to ja mogę sobie kupić za... Tak, chcę kupić. Kupiliśmy. Czy jakbym musiał... Czyli tutaj jest dużo w ogóle... Kwatrylion tu jest w ogóle. I już... I tu są też inne. To chyba bym musiał mieć ten maksimum, bo tu jest dużo w sumie aut. Dziwacznych. Albo, ale są też lepsze. Ale na później będę miał dwadzieścia tysięcy. Ale czekaj. Czekaj, sprawdzimy, bo ja nie mam deskorolki. Drive. Jak tutaj teraz? No patrzcie, jestem z deskorolką. Dobra. Bo po prostu już kończymy odcinek, to już... Nie, no już sobie kończymy. Dobrze. Jak się wam spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo zrobiliśmy już dwieście dwadzieścia siedem wyświetleń, a za dwieście pięćdziesiąt. Jak mi się uda, zmienię nową ikonkę. Wątpię, ale chyba trzysta będzie fajniejsze. Bo dwieście pięćdziesiąt będziemy robić nową giereczkę na Robloxie. No dobrze, no to cześć.